Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić to wszystko, co sobie kupiłam z okazji Dnia Kobiet i moich imienin, czyli prezent numer 2. I tu muszę zacząć od tego, że kilka filmików do tyłu robiłam taki filmik odnośnie mojej kolekcji świec zapachowych. Jak wiecie, kto oglądał ten filmik, to ta kolekcja do jakichś specjalnie dużych nie należy. Ona jest zresztą bardzo mała i jak wiecie też z tego filmiku, ja nie jestem osobą zbyt świecową, ale miałam takie swoje plany, że chciałam kupić sobie jeszcze dwie świeczki, a mianowicie między innymi właśnie tę świeczkę Zimowy poranek, świeca od YOPE, świeca zapachowa, 100% naturalny wosk sojowy, ręcznie robiona. Takie jest opakowanko. Świeca ma 170 gramów tutaj. Tu jest cały zresztą jej skład i wszystko o niej napisane. Także udało mi się zrobić te zakupy na Cocolicie i oczywiście, no nie na świecy się oczywiście tylko tam skończyło. Ale zaraz pokażę Wam dalej. Tylko teraz otworzę i pokażę Wam, jak ta świeca wygląda po wyciągnięciu z kartonika. I wygląda ona w ten sposób. Jest to świeca z jednym knotem. Tutaj ma jeszcze taką osłonkę tekturkową. O, i po wyciągnięciu wygląda tak. Oczywiście nie była jeszcze w ogóle palona i tak sobie myślę, że raczej nie planuję jej już teraz zapalać, bo jest to faktycznie świeca o typowo takich zimowych nutach zapachowych. A właśnie, tutaj troszeczkę chyba się rozjechały moje oczekiwania, a rzeczywistość, bo ja sobie wyobrażałam, że ta świeca będzie pachniała takim zimowym porankiem, ale wiecie, takim jakby na polu, może taki trochę pachnie, ale tu jest także domieszka takiego, wiecie, jakby kawki, kakao, coś takiego, co pije się dobrze właśnie na śniadanie w zimie, tym bardziej właśnie zimą, jak człowiek pragnie takiego rozgrzania, to właśnie takie trochę nuty orzechowe są, jakby także, no taki ma ta świeca taki właśnie zimowy klimat.
I właśnie przez to, że ma ten zimowy klimat, to ona się już teraz tak wiosennie i na lato raczej wpisywać nie będzie, aczkolwiek tak jak mówię, na mnie tutaj zadziałała magia nazwy, zimowy poranek. No po prostu mnie to bardzo tak zainteresowało i dlatego postanowiłam ją kupić. No i co się wydarzyło, jak właśnie znalazłam ją na Cocolicie? No, znalazłam tę świecę i wrzuciłam do koszyka. Wiadomo, jak to się robi zakupy online. I ta świeca kosztowała 69 zł 99 groszy. A więc no niestety do takich całkiem tanich to ta świeca nie należy. Ale też no trochę jej tutaj jest i trzeba zważać na to, że jest to świeca sojowa. Ale właśnie robiąc zakupy, zobaczyłam, że z tej serii mają także kosmetyki. I zobaczyłam taki oto piękny zestaw od YOPE, również zimowy poranek. Zobaczcie tutaj. Zimowy poranek. Tam chyba były jeszcze nawet jakieś inne zestawy, także z tej serii. I ja zdecydowałam się wybrać dokładnie tę seryjkę, czyli ten zestaw. Tu jest o pokazany taki kotek i tutaj jest cały opis. I w skład zestawu wchodzi naturalne mydło do rąk, które wzmacnia barierę ochronną skóry. Zamień mycie dłoni w rytuał pachnący jak budzący się zimowy poranek z połyskującym w słońcu pierwszym śniegiem, mrożoną wanilią i szafirowymi fiołkami. Naturalne mydło koi i nawilża, pozostawiając skórę miękką i delikatną, a jego zapach przenosi do zimowej krainy, gdzie wiatr niesie słodki aromat karmelu i kardamonu mieszających się z zapachem białego lasu. Tutaj są jeszcze inne składniki. Ja Wam tu może to pokażę, bo niektórych to może interesować. I pojemność tego mydła w płynie to jest 300 ml. A tutaj jest krem do rąk, wygładza i wzmacnia. I ten krem działa jak opatrunek dla przesuszonej i zniszczonej skóry dłoni. Odżywia, regeneruje i wzmacnia skórę, pozostawiając ją miękką i przyjemną w dotyku. Zapach przenosi do zimowej krainy, gdzie porywisty wiatr niesie słodki aromat mrożonej wanilii i szafirowych fiołków. I tak jak tutaj, tutaj jest skład.
O, 50 ml jest tego kremu do rąk. Ja myślę, że to nie jest tu jakaś duża pojemność tych produktów, więc na pewno to mydło i ten kremik jeszcze będę teraz używać, bo nie zamierzam tego zostawiać na zimę. Natomiast świecę sobie zostawię na zimę i dopiero może w okresie zimowym będę ją palić, bo w tym momencie to no nie odczuwam takiego zapotrzebowania na tego typu właśnie nuty zapachowe, jakie są przy tamtych kosmetykach, bo tutaj na tej świecy dosłownie piszę w zasadzie to samo. Świeca zimowy poranek wypełnia przestrzeń zapachem, który przenosi do zimowej krainy, gdzie porywisty wiatr niesie słodki aromat srebrzących się kryształków cukru mieszających się z zapachem białego lasu. Pobudza fantazję, poprawia nastrój i wypełnia pomieszczenie zapachem budzącego się zimowego poranka z połyskującym w słońcu pierwszym śniegiem, mrożoną wanilią i szafirowymi fiołkami. Czyli taka sama nuta zapachowa jak przy tych kosmetykach. Więc takie sobie zestawy kupiłam, ale to nie wszystko, co wylądowało w moim koszyku. Podam jeszcze tutaj może tylko cenę, czyli ten zestaw od YOPE kosztował 24 zł 99 groszy. To świeca, jak już mówiłam, 69 zł 99 groszy. I do tego zestawu dorzuciłam jeszcze takie dwa kremy z filtrami SPF 50+ do twarzy. My Body, czy Body, nie wiem jak to przeczytać. Wzięłam od razu dwa opakowania. One były chyba nawet tam na jakiejś promocji. I to jest oczywiście producent Szoko SP, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, wyprodukowane w Rzeszowie, czyli no, na terenie Polski. I tutaj może przeczytam teraz z jednego tego kremu. Tutaj przeczytam. Krem do twarzy SPF 50+, bardzo wysoka ochrona z nowoczesnym kompleksem filtrów UVA i UVB. Silnie chroni skórę przed promieniowaniem słonecznym, a dzięki zawartości depantenolu zapewnia optymalny poziom nawilżenia. Dodatek oleju z pestek śliwek Pomaga w utrzymaniu odpowiedniego napięcia skóry. Specjalna formuła sprawia, że szybko się wchłania i nie bieli. Krem SPF 50+ może być stosowany pod makijaż. No i właśnie chcę w tym sezonie wiosenno-letnim wypróbować między innymi właśnie ten oto filtr do twarzy, tym bardziej, że no, jak tu producent niby zapewnia, że również nadaje się pod makijaż. I wzięłam właśnie dwa opakowania, ponieważ jeden chcę dać mojemu mężowi do przetestowania i zobaczymy, czy faktycznie nie będzie bielił i czy się będzie dobrze spisywał na twarzy. Ale o filtrach to jeszcze myślę, że na wiosnę sobie zrobię taki filmik, gdzie jeszcze dokupię pewne filtry, a o tych też na pewno wspomnę. I tu jeszcze dorzuciłam taki jeden filtr, bo był też na promocji. Aha, jeszcze jedno, bo nie podałam tutaj ceny tych filtrów, czyli jeśli chodzi o te filtry, to one, jeden kosztował 29 zł 99 groszy, taka cena, to jest 50 ml, czyli za dwa zapłaciłam 59 zł 98 groszy, a tutaj ten filtr koreański to już w tamtym roku ja go testowałam i był ok, jak najbardziej był ok, on się sprawdził. W tym roku wzięłam go z myślą o moim mężu, żeby on po prostu sobie przetestował ten krem. I ten filtr koreański kosztował 38 zł 99 groszy, a tutaj on jest w pojemności 50 gramów. 50 gramów. I to on jest podobny trochę do tego z Holika Holika, też bardzo podobny, bardzo dobrze się spisywał. Z tego co ja pamiętam, nie było z nim jakichś problemów, ale wiecie, no chcę przetestować też i żeby mój mąż też przetestował, no jak po prostu się będą spisywać na twarzy. Ja pod względem także nakładania makijażu, jak się będzie zachowywał krem pod makijażem i także czy nie będzie piekł w oczy, bo to jest też bardzo ważna sprawa. Ale to nie wszystko. I jeszcze robiąc zakupy na Cocolicie, zobaczcie, <laughs> wypatrzyłam taki oto różobrązer. Nie wiem, czy to jest dobrze widoczne, bo tu jest taki kotek. O, teraz bardziej jest widoczne chyba. Tu jest taki bardzo brokatowy, błyszczący kotek i To po prostu jak <laughs> zobaczyłam, no to mnie to tak ujęło, że musiałam sobie to kupić. Jak widzicie, ja jeszcze tego nie próbowałam, bo tak naprawdę to przyznaję szczerze, że mi niepotrzebne są tego typu kosmetyki, bo mam ich sporo, ale zainteresowało mnie po prostu przez tego kotka wygląd, bo to jeszcze w nawiązaniu także do Dnia Kota, który był 17 lutego, więc zaraz po walentynkach, taki zupełnie przyćmiony, bo wszyscy bardziej koncentrują się oczywiście na walentynkach, a tutaj taki kociaczek na Dzień Kota. Ale patrzcie, tutaj jest jakaś marka J Cat Beauty. Widzicie tutaj taką, o tutaj taki znaczek J Cat Beauty. Ja może go tu zbliżę, żebyście widzieli. Pierwszy raz widzę taką markę, nie wiem co to jest za marka i nigdy jeszcze z tej marki nie miałam żadnych kosmetyków. Oczywiście tutaj z tyłu to jest Made in China oczywiście, także no nic to chyba jakiegoś rewelacyjnego w sumie nie będzie. Tu jest chyba odcień 102 Honey i to jest blusher plus bronzer, czyli różobronzer. No niestety w opisie pisało tam na stronce sklepu, że to jest róż. Natomiast teraz się okazuje, że jest to taki różobronzer. Trudno powiedzieć, jaki będzie odcień, ale może to kiedyś otworzę, bo nie wiem teraz, czy... Kurczę, ja sobie to zapomniałam otworzyć. Chociaż nie, o, da się ściągnąć, więc jak ja zaraz spróbuję go otworzyć. O, jest otwarty. Zobaczcie, o teraz widać lepiej. Teraz widać lepiej, ale on tutaj do światła wydaje się dużo, dużo jaśniejszy. W rzeczywistości jest dosyć ciemny. Także nie wiem, jak to będzie. Troszkę <laughs> szkoda mi go mazać, ale może zobaczymy. O, bardzo aksamitny. O, fajny, aksamitny. Zobaczcie, tak wygląda tutaj ta strona jakby tego chyba bronzera. O, bardzo subtelnie to wychodzi, chociaż nie wiem, może to jest róż. O, nie wiem, czy widać. Bardzo subtelnie to wychodzi, ale to jest takie, słuchajcie, to jest takie satynowe, to nie jest suche. To nie jest suche, jeszcze to zobaczę. Ojejku, co ja tu mam? Ojejku, zadarta. Dobra, palec zadarty, sorki. Może tym weźmiemy. O, zniszczyłam już tą piękną tutaj strukturkę kicia. Ale to jest z brokatem.
I tu obok. O, takie coś jest. Czyli kiciuś jest z brokatem, mocniejszy, a to jest taka matowa satynka. Ona tutaj ma troszkę drobinki, ale ta drobina tak przy nałożeniu nie jest, po nałożeniu nie jest widoczna, natomiast to jest bardzo iskrzące się, o zobaczcie. Bardzo ładnie się iskrzy. Także taki kiciuś. No i to się tak skusiłam na to. To moje takie właśnie zakupy na Cocolicie. Także no zobaczymy, jak się to będzie spisywać po prostu w makijażu. Na pewno się tym zajmę. No teraz chciałam jeszcze zatrzymać do czasu, aż Wam pokażę tego kotka ślicznego. Czyli można powiedzieć, że to trochę takie było pite do Dnia Kota. I ten róż kosztował 23 zł 99 groszy. To kosztowało 23 zł 99 groszy. No i tutaj w zasadzie to są całe te zakupy z Cocolity, ale tu Wam jeszcze muszę pokazać dwie rzeczy. To jest świeczka. Zobaczcie, taką świeczkę kupiłam w Pepco. I ona kosztowała 5 zł. Bo tutaj nie pozbywałam się jeszcze ceny. 5 zł, tutaj Pepco Easter, czyli z kolekcji z Pepco, takiej wielkanocnej. Jak widać, świeczka wygląda no jak takie prawdziwe jajko, które jest już natłuczone i wykluwa się z niego kurczaczek. Ale tu nie tyle mi chodzi o wygląd tej świeczki, bo ona niewątpliwie ma taki charakter właśnie teraz świąteczny, wielkanocny, ale jej zapach. Powiem Wam, że jak się zanurzycie nosa w tej świecy, to to ma tak piękny, wiosenny zapach, a dokładnie według mojego nosa to ona pachnie hiacyntem i żonkilami. Żonkile i hiacynt. Typowo wczesnowiosenne kwiaty. Wielkanocne kwiaty. Także naprawdę jestem pod wrażeniem tej kompozycji zapachowej. I ja Wam tylko tyle powiem. Jak będziecie w Pepco, to po prostu spróbujcie Nie musicie kupować, ale spróbujcie sobie podejść i powąchajcie te świece. One były w trzech kolorach. Była fioletowa, zielona, taka wiecie, miętowa i ta żółta. Ale wąchałam wszystkie trzy i one tak jakby były właśnie wszystkie w jednym zapachu, o jednym zapachu, tylko różniły się kolorami. Także jak chcecie poczuć hiacynta z żonkilami, może jeszcze tu coś, to spróbujcie powąchać, jak będziecie w Pepco. Ja jestem zadowolona. I tak oto oprócz zimowej świecy do mojej kolekcji trafia świeca wiosenna, którą niewątpliwie będę teraz palić. Ja ją będę palić. Ja nie wiem, czy ona będzie tak samo ładnie pachnieć podczas zapalenia, ale nawet jeśli stoi teraz na stoliku, to ten zapach mi tak mnie muska od czasu do czasu i to jest rewelacyjne po prostu. To jest rewelacyjne, więc tutaj zakup z Pepco, świeczka. I jeszcze jedną Wam nowość ciekawą pokażę. Znaczy ciekawą jak ciekawą. Nowy zapach mydełka Dove. Relaxing. I to jest po prostu o co chodzi. No bo wiadomo, Dove ma bardzo szeroką gamę zapachowo-kolorystyczną i tak dalej, ale to mydełko zdaje się pojawiło się pierwszy raz w tym roku i ono ma przepiękny zapach o zapachu białego kokosa i z tego co widzę tutaj także jaśminu. No przepiękny zapach również. Także nowość od Dove, mydełko Dove w nowym zapachu kokosa i jaśminu. Także może to by było na tyle. To są moje ostatnie zakupy i na tym kończę ten krótki filmik. Zapraszam Was już na następny w poniedziałek, jak wszystko dobrze pójdzie. Natomiast chciałam jeszcze powiedzieć, że powrócił ten boks od Notino i w ogóle na Notino jest kilka boksów, a już pojawił się nowy, całkiem nowy. Także jak chcecie, to tam zerknijcie sobie, może sobie też coś kupicie. A na razie bye!